Obok mnie w kolejnym wywiadzie siedzi człowiek, który celniej buduje niż wy trafiacie, czyli Neo. Ostatnio siódme miejsce w plebiscycie HLTV na najlepszego gracza roku, najskuteczniejszego. Zwracasz jeszcze uwagę na takie plebiscyty, czy już tak?
Nie no, zwracam, zawsze jest przyjemnie zobaczyć siebie na takiej liście, ale oczywiście cieszy mnie, no ale zawsze jestem, jako że jestem człowiekiem wiecznie niezadowolonym, to jestem niezadowolony, że tylko siódmy.
Tylko, czyli jednak tylko siódme.
Ale nie zasłużyłem na lepsze, no jest okej. No.
Sądzisz, że nie zasłużyłeś, że twoje występy nie były na top 5?
Nie, chyba nie. Nie, na pewno.
To kto w top 5, jak nie ty? Markelow i kto jeszcze?
Navi, Markelow, Starix. Nie wiem, czy Edward, ale w sumie wątpię. Z Fnatic Get Right. Forest był na szóstym. Nie wiem, ciężko powiedzieć jeszcze.
Myślisz, że jak Forest i Gietrek teraz przeszli do SK, to będzie nowa potężna siła, czy będą mieli problem ze zgraniem się?
Na pewno będą lepsi niż poprzednie SK, ale czy będą lepsi niż stare Fnatic, to ciężko powiedzieć, ponieważ no, Fnatic grało długo dosyć tym składem, znaczy mniej więcej tym składem, podstawowa trójka tam Karn, Desen i Forest, i oni mieli już taki swój wypracowany styl, który był dosyć ciężki do ogarnięcia, bo grali bardziej tak jakby freestyle'owo na luzie i wykorzystywali właśnie do mocnego skilla Foresta i tam innych jeszcze Guxa i innych zawodników. A teraz grają bardziej, z tego co widzieliśmy na meczu, grają bardziej stylem takim SK, czyli takim taktycznym i standardowym. I nie wiadomo, czy nie będą blokować w ten sposób jakoś tam umiejętności, które mają ich zawodnicy, ale no, będą dobrzy na pewno.
Mieliście już okazję z nimi grać w PCW?
Graliśmy i z nimi, i z nowym Fnatic, i z Lions. Także no, trenowaliśmy ze wszystkimi chyba już, oprócz Mouse, które z nami nie chciało grać. Stwierdzili, że nie będą z nami trenować przed turniejem, no bo są z nami w grupie. I no, z meczów to najmocniejsi wydawali się MTW i Navi, a z tych szwedzkich tak różnie. Ciężko tak naprawdę przewidzieć, jak to będzie na nie?
A jak się czujesz z tak silną grupą? Bo to jest bardzo silne zestawienie, nierówne zestawienie, zwłaszcza teraz po tych zmianach.
W sumie no, na Extreme Master zawsze nie było łatwo. Do grup dostawali się no, sami najlepsi, także no, jeżeli chcemy wygrać, no to musimy wygrać z każdym i może dzięki temu, że taka grupa, zdążymy się jakoś tam rozgrzać, uda nam się wyjść, to w barażach trafimy na kogoś łatwiejszego, no, bo w drugiej grupie nie ma aż tak dużo dobrych drużyn jak u nas.
Myślisz, że będzie jakiś mecz kluczowy dla tego turnieju, bo z SK gracie na samym końcu.
Aha. Nie no, Tak, ciężko jest przewidzieć teraz po zmianach, że po prostu nie wiadomo, co będzie.
Ale czujecie się mocniej, bootcamp udany, był kilka dni ostrego grania w CS-a.
No, były kryzysy, były dni lepsze, ale generalnie jesteśmy zadowoleni z naszej formy i czujemy się dobrze.
To chyba lepiej, żeby kryzysy były zawsze na bootcampach niż później na turniejach.
No też, prawda, ale w sumie na bootcampach zawsze mieliśmy kryzysy. Zawsze po prostu za duża ilość grania, popadanie w rutynę i później już po prostu gra się ciężej niż na takiej świeżości. Także tam 1-2 dni przerwy przed samym turniejem na pewno nam dobrze zrobią. Trochę odpoczniemy i na głodzie wjedziemy i skasujemy wszystkich.
Jeszcze macie plan grania w Kijowie, również małego turnieju.
Mamy plan, zobaczymy, czy nie znajdziemy ciekawszych zajęć. <laughs> Nie no, żartuję. Pójdziemy zagrać.
Ziggy się już o to postara, żebyście mieli bardzo dużo bardzo ciekawych zajęć.
Tak. Nie, no pogramy 1-2 dni i zobaczymy, czy będzie w ogóle sens. Jeżeli będziemy grali, jeżeli będzie możliwość zagrania na takich samych warunkach, na jakich będzie turniej, to na pewno skorzystamy, ale jak nie, to nie wiadomo, czy będzie w ogóle sens. Czy nie lepiej właśnie zrobić sobie chwili przerwy.
To się wytnie, sorry.
Jarek tam gotuje kurczaki.
To się wytnie, tak. No nawet nie o to chodzi, ale...
Jarek.
Tak.
Gotuj z paszą.
Gotuj z paszą. <laughs> Tylko jeszcze po francusku niech zacznie mówić.
Ale potrafi, że i popą. <laughs>
Że nie popą? Tak. To może wróćmy do poważnych rzeczy. Ten 2010 rok. Taz powiedział w wywiadzie, że był bardzo zły i bardzo niezadowolony był z niego, a ty jesteś zadowolony, czy?
Nie, też nie jestem zadowolony. No to był dosyć słaby rok. Trochę z naszej winy, trochę dlatego, że konkurencja się zrobiła mocniejsza. A dostosowujemy się i zaraz powinno być tylko lepiej.
Czyli będzie lepiej teraz na Intel Extreme Masters.
Mam nadzieję.
Nie obiecasz, że będzie lepiej.
Nie obiecuję, nie no. Mam nadzieję. Nie ma co obiecywać.
Podchodzisz do tego turnieju jak do... Znaczy, bo to jest tak, macie ten turniej europejski i czy wy do niego podchodzicie jak do osobnych zawodów, czy raczej jako kwalifikacja do tych finałów światowych jednak jest najważniejsza?
No, nie, raczej jak do osobnych zawodów. Jest to no, prestiżowy bardzo turniej i ciężko będzie wygrać, ale warto, bardzo się opłaca wygrywać taki turniej i będziemy raczej starać się zająć pierwsze miejsce, a nie tylko zakwalifikować się na finał.
Wiesz co, ja już nawet nie liczę, który to jest twój sezon w profesjonalnym CS-ie, bo to szkoda liczyć. Czy to nie jest tak, że ty czujesz czasem zmęczenie, że jest ten grudzień i masz wolny miesiąc od turniejów, a potem przychodzi koniec grudnia, trzeba znowu ćwiczyć i znowu do tego CS-a.
W sumie nie, bo po każdym turnieju zrobimy zawsze parę dni przerwy. To nawet przerwy nie są konieczne, znaczy może przerwy od grania drużynowego się przydadzą, ponieważ no jednak spędzając tak dużo czasu z tymi samymi ludźmi przez tyle lat, można mieć ich dość, także jeżeli przerwy robić,
No, ludzie jak widać dobrze się bawią.
Tak.
Cały czas na bootcampie.
O czym to ja mówiłem? <laughs> Nie, no że jeżeli przerwy, to od grania drużynowego, a CS nadal mi sprawia przyjemność, także sobie lubię pograć. I spoko.
Ostatnia sprawa jest frag roku, frag executors u nas na stronie i wygrała jedna twoja akcja, która po prostu była totalnie magiczna, niesamowitym refleksem się popisałeś. Co trzeba robić, żeby mieć taki refleks jak Neo? Pasza pokazuje na kurczaki, no ale ja nie wiem, czy to...
No też nie wiem właśnie. No nie wiem, wszyscy w sumie jemy kurczaki, no to może coś w tym będzie.
Czyli nie bułka z bananem, tylko bułka z kurczakiem.
Bułka z kurczakiem. Nie no, jaka bułka? Ryż. Ryż, kurczak, surówka i będzie dobrze.
I Rocket Fuel.
I Rocket Fuel.
I żeby Rocket Fuel był dobrze na turnieju.
Dobre suple. <laughs>
Powodzenia.
Dzięki.
Dzięki.